I dlaczego Beatlesi?
No, myślę, że odpowiedź jest prosta, bo Beatlesi są najlepsi. Ja mam takie zdanie na ten temat, że muzyka dobra nigdy się nie zestarzeje. I tak jak słuchaliśmy i słuchamy do tej pory, nie wiem, Bacha, Beethovena, Mozarta czy Chopina, i oni się nigdy nie zestarzeją, bo to jest muzyka ponadczasowa. Tak Beatlesi niewątpliwie zasługują na to, żeby dołączyć do tego grona.
No, ale trzeba też powiedzieć, że w całej tej oprawie symfonicznej tego naszego projektu jest też miejsce dla mocnego uderzenia rock'n'rolla, które dalej jakby ma tutaj miejsce i będzie prezentowane w kilku fragmentach tego naszego koncertu, nie?
No właśnie.
I to też jest istotne, że ten klimat rock'n'rolla jest zachowany.
Tak.
She was just 17, you know what I mean. And the way she got sway me cover. So how could I dance with another when I saw her standing there? Something in the way she knows, and all I have to do is think of her. Something in the way she shows me. I don't believe in love, and now I believe in her.